To nie ma nic wspólnego z aktorstwem. Doskonały, ja pierdykam. Facet jest doskonały. Spłaszczasz samogłoski. Na kanale Wujka Czarka witam Was Wujek Czarek i już mam zajęte ręce. Dzisiaj jest, będziemy oglądać TikToka.
Tu są naprawdę poważne sprawy.
Aktorów na TikToku. Aktorów amatorów, chociaż jest jeden aktor zawodowy, tak, zresztą tak się nazywa, aktor na TikToku. Mm, mm. Co ja zrobiłem, widziałeś?
Nie wierzę.
Nie, nie, a te nie, bo napiłem się najpierw kawę, dopiero potem wodę. Dobra, no trudno, popełniłem. Znowu mi ten. Kochani, ja będę, i Adaś mnie namówił, żebym ja spróbował ocenić, czy, czy ci aktorzy dobrze robią to, co robią. Oni odgrywają scenki różne, w jakimś stylu, albo, albo po coś. To są może scenki, może skecze. Nie wiem, co mnie czeka. W każdym razie będę musiał wygłosić y, swoją opinię. Zrobię to z wielką ochotą. Lubię się znęcać. Da, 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 da. trzy, dwa, jeden, zaczynamy jebudu. Pierwsza jest Weronika Walasiewicz, kobieta. Zobaczmy, co ona robi. Każda postać lekarza w filmie, serialu. Każda postać lekarza w filmie, serialu.
Dobrze, co my tutaj mamy? Ofiara wypadku, uraz mechaniczny, rozumiem. Jakie objawy? Mhm. Dobrze, widzę, była tutaj wykonana morfologia kreatynina, ale... Panie ordynatorze, tutaj musi być błąd, prawda? Dlaczego nikt nie wykonał rezonansu magnetycznego głowy?
Dobra, mi wystarczy tyle. E, tego, zdolna, widać, że zdolna. Trochę nie czuję kamery, znaczy nie, kamerę czuję inaczej. Weronika, jakbym na przyszłość miał ci dać tego. Jak nawet czytasz coś w filmie, to nie możesz czytać naprawdę, bo widać czubek głowy, a nie widać twarzy. Jak czytasz w filmie, <laughs> musisz mieć, mieć wyżej ręce. To tylko tyle, bardzo mi się podoba. Spłaszczasz samogłoski. Rezonans magnetyczny głowy, rezonans magnetyczny głowy, rezonans magnetyczny. Musisz a, rozszerzyć samogłoski, ale to jest drobiazg. Wielu aktorów znam, którzy to robią <laughs> i z tego żyją. A fajnie to macie. Jeszcze tutaj widziałem, to, to jest, to, to jest. Aktorzy na ściankach broniący swoich najgorszych filmów. Weronika, dobrze się zaczyna. Jedziemy, kochana, jebut.
Natomiast my stworzyliśmy projekt y, przełomowy. Takiego projektu w, w Polsce no nie było jeszcze. Czy on się wszystkim spodoba? Y, ten film? No, no nie, pewnie nie. Natomiast ja wychodzę z takiego też założenia, zawsze to mówię, y, że jeśli coś jest dla wszystkich, to jest dla nikogo.
Dobrze, dobrze, dobrze. Je, jesteś świetną obserwatorką. Bardzo dobrze grasz. A co to jest dwa przecinek siedem miliona? Kochana! I będziesz miała więcej o jeden. Sana za zamawia kawę.
Dobrze, wie pan co? Ja, bo ja tak sobie myślę, że tak mamy jesień mamy teraz, tak? I ja tak patrzę sobie za to okno i mi tak te liście, one mi tak fruwają i tak mi fruwają. I ja tak sobie myślę, że taka, wie pan, kawka byłaby dobra y, z takim Z takim syropem dyniowym, wie pan.
Czyli parodia taka, ten, fajna, bardzo sympatyczna. Tu jeden, trzy i trzy. Jeszcze to zobaczę, co Adaś, jeszcze to trzy i pół miliona. Inwokacja, ale to różne postacie. No, moja droga, dawaj, Weroniczka, jedziemy.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie. Kto cię stracił, a dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i, i opisuję, bo <laughs> tęsknię po tobie.
A bo to różne są aktorki. Dobra, lecimy dalej, muszę innych z tego. Także Weronika, masz u mnie, no, fajna, fajna dziewczyna, gratuluję, fajny, fajny, fajny masz content. Dobra, teraz Hi Papi, też kobieta, jedziemy. pięć i cztery miliona. Puh, to ja nie mam tyle. P O V jesteś z ojcem u lekarza.
Dzień dobry. Ja byłem z córką umówiony, mama dzwoniła
Dobra, okej. P O V jesteś z ojcem u
Mhm.
na coś tam.
lekarza, okej.
Jasne. E, Imię córki?
Yy, Ania.
Nazwisko?
Moje.
Ania moje?
Nie, moje nazwisko. Ania, szukaj.
Okej.
Tak, tak, zgadza się.
Wiek?
Yy, dziewięć,
M piętnaście.
piętnaście, piętnaście, tak.
Mhm. Miejsce urodzenia?
Matka.
Eee, co?
A, szpital.
Okej, a który?
Te, ten, tam, dalej.
Jasne. Dokumenty na temat zdrowia córki?
Yy, tak, tak. Yy, badania. Miałem wziąć badania. Miałem wziąć badania?
Tak, leżały na stole.
O. Nie mam. To ten. Boli ją ramię.
Tato, ja nie mam ręki.
To to nie mam ręki. To dobre. To, to śmieszne jest, to, to zajebiste. To, to wiesz, jakie fajne rzeczy na TikToku, słuchaj. To, to, co ja, to co ja oglądam?
Rodzaje osób w urodziny.
Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego.
O mój Boże, dziękuję, dziękuję, nie musieliście. To prezent? Co tam jest?
Ej, ty nie masz dzisiaj urodzin?
Ja? Nie, nie, nie.
Tato się nie przyznaje.
Ale mam zapisane w kalendarzu.
Jedyne święto, jakie dzisiaj obchodzimy, to Światowy Dzień Głaskania Wiewiórek.
Wszystkiego najlepszego!
Kto ma urodziny?
Tato nie pamięta.
No, ty.
Mamy zdolne, zdolne aktorki na TikToku. Super dziewczyny, naprawdę. Pff, wiesz, no ten żart to cały skecz trzeba było napisać. Jeszcze ktoś musiał ci tekst po, po, po tego, po, po, podrzucać tekst, wiesz. Z Kacper, nauczycielka. Tylko nauczycieli robi, tak? Dobra, no to tutaj od tego zaczniemy. Nauczycielka od polskiego się zawiodła.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, kochani. Wy wiecie lepiej. Wy wiecie lepiej. Oczywiście. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Wy wiecie lepiej.
A takie krótkie, tak? Dobra, no to tutaj zobaczymy to pierwsze. W klasie unosi się zapach tytoniowy.
Państwo dlatego przyjdzie.
Czy mnie moje receptory węchowe nie mylą? Oby myliły, oby myliły! Czy ja czuję papierosy w tej klasie? No, szanowni państwo, ile wy macie lat? Ja nie będę wam tutaj morałów jakichś wprawić, ale niszczycie swoje zdrowie. Ja nie będę też dochodzić kto, od kogo tutaj pachnie tak, w cudzysłowie. Ale wy niszczycie swoje zdrowie. Swoje serce, płuca, po prostu wszystko. Opamiętajcie się.
Czekaj, no powiem ci takie te same gesty, ten sam pomysł, to można było zrobić w jednym sketchu te dwa skecze. Także trochę naiwne, bardzo młodzieńcze, a dziewczyny lepsze. Mi się bardziej podobały. Nie, no takie dojrzalsze, wiesz, aktorsko. To ja to rozumiem, wiesz. Bo to jest takie, dziecko mi pokazuje, jak sobie wyobraża, wiesz, a to nie ma nic, to nie ma nic wspólnego z aktorstwem. Znaczy, nie ma. Mateusz Glenn, ta jedna ciotka, ta lepsza sąsiadka w kościele.
Tak. On z kolei udaje ciotkę.
Marian, Marian, dawaj pieniądze na tacy. Nie dziesięć złotych, Nowakowska dała pięćdziesiąt. Dawaj mi to. Proszę bardzo, proszę księdza. dwieście złotych. Nie każdego stać, nieprawdaż? Bardzo proszę. Tak, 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 w imię Ojca. Mhm. A.
Niby fajnie, ale szczerze?
Znaczy, wiesz, tutaj ubiór, takie przebranie to robi, to robi ten, na mnie nie zrobiło specjalnego wrażenia jakby aktorsko, takie, takie dokładnie jak tamten chłopak. Ten sam styl, ten, ten sam przypadek, tak, tak, robimy skecz na temat, przebrałam się, umalowałam, umalowałem i ten, i, ale fajnie, no fajnie. Kocham cię w polskich produkcjach filmowych i telewizyjnych. Aktor na TikToku. O, teraz zobaczymy aktora, który jest aktorem. Napijmy się z tej okazji.
Helena, kocham cię. Kocham cię, Majka. Brygida, kocham ciebie, Brygida. Kocham, kocham, kocham. Co? Kurwa, kocham cię, kurwa. Zawsze ciebie kochałem.
No dobra, no to nie, fajne, fajne, no ale wiesz, że umie, umie grać. Style aktorstwa profesjonalnego na podstawie inwokacji z pana Tadeusza Mickiewicza. Teraz, pierwszy natchniony.
Ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie.
Narracyjno-mieszczańskie.
Kto cię stracił? Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie.
Ogólnowojskowy.
Panno święta! To jasnej
Bronisz Częstochowy.
Jazdowski mokry.
I w ostrej świecisz bramie.
Konturnowy.
Ty, co gród zamkowy.
Nowogródzki ochraniarz z jego wiernym ludem.
Na biało.
Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem! Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę.
Konfiguracja.
I zaraz mogłem pieszo
Do twych świątyń progu. Iść zawrócone życie, podziękować Bogu.
To ja miałem, kiedyś też miałem takie pomysły, żeby takie rzeczy właśnie coś takie się bawić. Ale to jest zabawa, fajna, fajna, fajna zabawa, ja to lubię takie rzeczy. Ale gdyby nie było podpisane, to bym się czasami nie domyślił. Jak aktorzy zapominają i proszą o tekst w trakcie próby.
Chcę, żeby w letni dzień, w upalny letni dzień,
No dawaj, dawaj. Tak grymas i stęknięcie.
przede mną zrzęto żytni łan.
W strumieniu.
Zosiu, dzwoniących sierpów słyszeć szmer.
Na słówko.
Słówko i świerszczów szept i szum. Nie pamiętam, nie pamiętam.
Na szczere wyznanie. Nie pamiętam, nie pamiętam.
I żeby w oczach mych koszono konkol w snopie zbóż. Co mówię? Chcę widzieć, słyszeć w skwarny dzień czas kośby dobrych ziół i złych. E, e, i jak od płowych zrzętych pól ptactwo się podnosi na żer.
Tak, no to widać, że chłopak się bawi, że, że, że umie, jest kolorowy.
Ale zdarza się w teatrze, że jest typ taki, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie tak jest tak.
Jest?
Mówi, mówi, słówko? Tego, tego. Albo Ania! Kurwa, bo Ania siedzi u nas w teatrze z tym. Ania! Nie no, kurwa, wypadło mi, to jest niemożliwe. Czekaj, tyle razy to grałem. Jak to było? No nie, bo to on mówi. Moje mi daj. Ta, tak, to było takie.
Czyli prawdziwe.
Prawdziwe, to jest, to jest prawdziwe, tak. I te, i... Nie podpowiadaj mi, pauzę robię świadomą, tak? To jest takie wybrnięcie. Nigdy się nie myli. Nigdy. Da, da, da. To świadoma. Pa- pauzę robię świadomą. Jano D J, zobaczymy, kto to jest. O, jakie wyświetlenia. dwa i dwa miliony, dawaj. Od tego, o nie, dwa i osiem to jest więcej. Każdy po-, polski ojciec po powrocie do domu. Każdy polski, znaczy. Tyle tylko? O Boże, ty mój, ale się nagrał! Ho, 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 ho. Jakie wyświetlenia, ale nie o to chodzi, to nic nie ma.
Nie daj wyprowadzić się z równowagi.
Radio, P O V Radio.
Dodaj smolasty, nim zajdzie słońce. No tak nam zaśpiewali, moi drodzy, że pogasili wszystkie światła, przynajmniej u nas w studiu. Zostały tylko latareczki w dłoniach. Mamy godzinę szesnastą trzydzieści, pewnie część z was wychodzi teraz z pracy. Ciekawi mnie, jakiego środka transportu używacie, żeby przedostać się do domu. sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt dziewięć, dzwońcie niezmiennie do godziny dwudziestej trzeciej. Jestem z wami D J Zimny Gulasz. No a my teraz siądziemy razem z Kizo i Bledką do taksi.
A, fajnie, fajnie, to sympatyczne, sympatyczny skecz taki, taki można powiedzieć. Teraz jeszcze to dwa i jeden dziesiąte. P O V. Kasjerka obsługuje ciebie, a potem koleżankę, która kończy zmianę.
Tyt. siedemdziesiąt osiem dwadzieścia będzie. Karta gotówka? Proszę. No proszę, jak to tutaj idzie. Cześć gwiazdo. Co, do domu? <laughs> No super. O, to jest promocji. Świetny wybór. Też myślałam, żeby je wziąć totalnie, no. Nie, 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 kochana, nie bierz tego. Leć sobie szybciutko, wymień sobie na tego, wiesz, którego. No, słuchaj, ja ci to tutaj wszystko zeskanuję, nie przejmuj się, leć sobie, skarbie, leć sobie, wymień sobie to. Tyt.
Aj, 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 niedobrze, panie Bobrze.
Jest komentarza.
Takie przewidywalne jakby ten, no tylko kwestia tam, że sobie powymyślał, ale do grania to tak, to, to z graniem to, to mm, trochę takie sobie, no.
Tak.
Jak mały Kazio wyobraża sobie granie, to tak wygląda, tak mniej więcej, to każdy tak umie. No ale on się nagrał. Adaś Rachwalak. Aha, naśladuje głosowo. Adaś Rachwalak.
A co my tutaj mamy? Piękny koraliczek. Proszę państwa, jestem sobie właśnie w Etiopii i
O, dobre. Dobry!
Dobry jest.
taki mały chłopczyk robi sobie taki koraliczek. Ale po co on taki koraliczek sobie robi? Taki koraliczek. Potem taki chłopczyk będzie mógł sprzedać. Kupi sobie chlebek, kupi sobie coś innego do jedzenia i nie będzie głodował.
Ty, dokładnie. Wspaniały jest, muszę go obserwować.
Bez kasy fiskalnej.
Doskonały, ja pierdykam. Facet jest doskonały. No pełna iluzja, stary. I, i mówi na temat, i ma te żarty śmieszne, inteligentne. Dobry jest pan.
Ma parę postaci, parę takich.
Adaś Rachwalak. Tutaj jeszcze jest sześćset dwanaście. Co tak mało wyświetlam? Ten ma kurde za dwa i osiem dziesiątych miliona za nic, za to, że robi zupą. Ty ja pierdziel. TikTok jest niesprawiedliwy, ja powiem wam, bardzo niesprawiedliwy. Dawaj, Adaś.
Bardzo, bardzo, bardzo zabawne, zabawne pytanie. Zabawne pytanie. Otóż nie ma takiego głosu. Powtarzam, nie ma takiego głosu, który, który, który lubię naśladować, lubię naśladować na, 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 a, najbardziej. Najbardziej. Oczywiście, oczywiście lubię, lubię naśladować, lubię naśladować Korwina, Korwina bardzo, bardzo lubię naśladować, co, co zresztą widać, co zresztą widać, prawda?
Prawda?
Lubię naśladować pana, pana, pana Bogusława, Bogusława Lindę również oczywiście. Oczywiście, że tak.
Wspaniały.
Dobry jest, bardzo dobry.
Wspaniały, doskonały. Tu jeszcze pięćset. Jeszcze raz, jeszcze jedno, bo jest wspaniały facet.
Policja, komisarz Dariusz Wolkowski, prawo jazdy i dowód rejestracyjny pojazdu.
Nie mam.
No to pan pojedzie z nami na komendę, a samochód zostanie odholowany na policyjny parking.
Powiem ci, jak zrobimy, dzieciaku.
O dwudziestej mam spotkanie w mieście. Dzwonisz do gościa pod ten numer. Mówisz mu, że jesteś od Tomka, babci i że pochodzenie pojazdu ma być na już. On przywozi ci kwity, a ja wystawiam ci gruby temat. Pasuje ci?
Dobra, co to za temat?
Doskonałe, doskonałe, naprawdę doskonałe. Janusz Palikot, Palikot, Palikot.
O, też.
Takiego, takiego śledzia, hmm, troszeczkę bym powiedział, takie wpadające w grzybowo, śmietanowo, a to troszeczkę tam jest wierzby, wierzby ze szczurkiem. Takie, no troszeczkę smaki lasu, owoce leśne bym powiedział też bardzo.
Dobre, to fajne, fajne, co tu jeszcze mamy? Linda Vega, Pitbull, Nowe Porządki.
Generalnie teraz robimy tą, tą scenę z Bogusławem, gdzie, gdzie on mówi, że, że wyrzuci go do rzeki i że spotyka tą nową dupę.
Vega!
Akcja!
Żona chce się ze mną rozwieść, ale nie ma złego. Poznałem fajną dupę.
Fantastycznie się popłakałem. Ty, jaki on ma pomysł. Grubo. Ho, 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 ho. Adaś Rachwalak, jesteś, jesteś, jesteś gość. Czy mam to zapowiedzieć, tak? Czy, czy po prostu no już od razu mówię, Adaś tu był i kazał mi to odpuścić.
No, możemy powiedzieć, że to nie jest TikToka.
<laughs> Wyjaśniłem Państwu. Adaś był, kazał mi to puścić. To jest parodia Lindy i Pazury.
Tak jest, nie TikToka.
To jest jakieś starsze, chyba to znam, ale zobaczymy.
Nie.
Jeby to.
A wiesz, nikt mnie nie chce, to se załatwiłem robotę na posterunku. A jak tam psy?
A zabiłem je wszystkie.
Czemu, Boguś?
Bo to suki były.
Także ludzie, podoba się ludziom.
Ty, Boguś, to co ty będziesz teraz robić?
Mam taki projekt.
Czyli to było chyba po tym filmie, bo to chyba po tym filmie, jak ja się jąkałem, po tacie. E, dziewięćdziesiąty szósty, czwarty, piąty rok. Nie? To stary jak świat.
Pływał kajakiem, jeździł na wielbłądzie i nurkował pod lodem.
Boguś, weź mnie z sobą, co?
A co ty wiesz o nurkowaniu?
No, ale to wiesz, to tak, tak, ale, że, no, ale to wiesz co, no mało było parodii takich tych. Mnie się trudno sparodiować chyba, nie? Moje dzieci umieją tylko, tak, tak naśladują, co ja pierdzielę czasami, wiesz, jak ojciec mówi, Ostatni raz mówię, ostatni raz, jeszcze raz i zobaczysz. Ja, jak czasami wsiądą na mnie bracie, to ja mam taki kabaret w domu, że to się w głowie nie mieści. I to oni widzą wszystko, wiesz. Jak ja się zaperzam, jak ja wiesz. Ale dziewczyny na mnie zrobiły wrażenie. Fajnie, fajnie to, to tak, tak świadomie. Bo tak to takie te skecze to mnie nie bawią. No mają gigantyczne oglądalności, ale to ja tego nie rozumiem akurat. Bo tu nie ma co oglądać. Może dlatego mam dużą oglądalność, bo nie wiesz co oglądać, bo myślisz, że coś będzie, a nie ma. I nagle to się nabija, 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 nabija i ty mówisz, muszę to zobaczyć, ma tyle. Ja się tam to złapałem. I oglądasz i nabijasz. A że chwalak super. Słuchajcie, i tego w takim razie nabijajcie, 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 że miało oglądalności. To może zróbmy taki odcinek, który będzie trwał pięć sekund. Znaczy tak jak ten.
Ja jestem za.
pięćdziesiąt sekund odcinek, będzie nabije, nagle będzie miał oglądalność sześć milionów. No każdy się nabierze, nie? Do zobaczenia za tydzień. Na kanale Wujka Czarka. Pa.